Piotrek, dzisiaj drugie miejsce reprezentacji Polski. Jak byś mógł podsumować ten, ten dzień w swoim wykonaniu?
E, znaczy, jeżeli chodzi o całą drużynę, to no, w, w porządku, e, bo tam e, Kuba, Kamil i Dawid skakali bardzo fajnie. A jeżeli chodzi o moje skoki, to nie jestem, nie jestem zadowolony z nich. E, no, popełniłem dość sporo, sporo błędów, których już pracuję nad nimi, żeby ich nie popełniać, ale, ale czasem się jeszcze zdarzają. Szczególnie w pierwszej serii, bo tak naprawdę pierwsza seria była, e, pierwszy skok to był taki w zasadzie, w zasadzie, no, można powiedzieć, że no to nie był skok. <laughs> To nie był normalny skok. <laughs> No.
Ale tam był jakiś problem z pozycją dojazdową, czy, czy, czy z jakimś innym aspektem?
Problem jak zwykle jest z jednym aspektem, nad którym pracuję e, bardzo ciężko. E, I to jest problem, który tkwi w głowie. <laughs>
Złożyły się też może na ten pierwszy gorszy skok trochę te gorsze warunki, czy, czy, czy może niekoniecznie?
A były gorsze warunki?
No tam niektórzy mieli po trzynaście czternaście punktów odejmowanych, ty bodajże pięć, pięć i pół, coś takiego.
Znaczy, to myślę nie był problem. Tak jak już mówiłem, problem leży zawsze gdzie indziej.
Czy możemy powiedzieć, że na treningach, na zgrupowaniach skaczesz lepiej niż w konkursach?
Znaczy, no tak próbny skok skoczyłem, taki normalny. A później... <laughs> A później nie. <laughs>
Ale to chyba jest bardzo budujące właśnie, że, że awansowaliście z tego siódmego, szóstego miejsca na ten drugi stopień podium. Na pewno to pod względem mentalnym da, na, da wam, da wam sporo, sporo energii takiej dobrej.
E, tak, znaczy, no wiadomo, no, walczy, walczy się do końca. Ja też po tym pierwszym e, wyciągłem trochę e, wniosków na, na ten drugi, też porozmawiałem z trenerem. Na pewno był lepszy, lepszy jak ten, jak ten pierwszy, ale jeszcze nie do końca, ale, ale koledzy, koledzy jeszcze bardziej, można powiedzieć, się też zmotywowali i, e, no i udało się na, na to drugie, drugie miejsce, e, na, na to podium, no i drugie miejsce e, wskoczyć.
Cel na jutro?
<laughs> To jest trudne pytanie. E, myślę, że myślę, że muszę pomyśleć, albo, albo le-, lepiej nie myśleć i nie wiem. <laughs>
Okej, dzięki Piotrek.
Gratulacje.